Kultura Kolarska prezentuje cykliczny program kolarski.
Witamy Państwa po raz kolejny, po raz kolejny po przerwie. To jest cykliczny program kolarski, a razem ze mną jest...
Paweł Bernas.
A ja nazywam się Michał Kempa, będziemy Wam opowiadać o kolarstwie. I znowu zrobię taki ruch nogą, który zrobiłem niedawno, ostatnim
Jak się nazywała ta prezenterka?
Elżbieta Jaworowicz.
O, to właśnie, <laughs> no, to właśnie.
I nazywa się ona żyje.
Tak, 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 masz rację, przepraszam, pani Elżbietę.
Więc ja jestem w naszej parze Elżbietą Jaworowicz, a ty jesteś mecenasem Kaszewiakiem, jest taki, jest taki. Dobra, mniejsza o to, kto jest. Szanowni Państwo, dzisiaj wyjątkowy temat, ponieważ kiedyś rozmawialiśmy sobie tutaj o aplikacjach w telefonie, które pomagają kolarzom i amatorom, i zawodowcom. To się zresztą dobrze oglądało, nie wiem, czy jesteś świadomy tego, że to chyba był nasz najlepszy C P K pod kątem wyświetleń. Jak gadaliśmy o Stravie, o Zwifcie, różnych tam e, takich e, rzeczach.
Bardzo możliwe. Drugi najlepszy, bo ten będzie najlepszy.
Też będzie najlepszy, bo ten będzie o jeszcze ważniejszej sprawie, czyli o gadżetach, więc niekoniecznie, niekoniecznie aplikacjach, chociaż to się pewnie często ze sobą łączy, ale o różnych przyrządach, zazwyczaj elektronicznych, które kolarz i zawodowiec, i dumny amator ma zawsze ze sobą albo prawie zawsze ze sobą. O nowościach, o rzeczach, które są od dawna niezmienne. Są ludzie, którzy jeżdżą zupełnie sauté, wchodzą na rower i po prostu no, mają buty i kask i ubranie czasami nawet nie i, i jadą.
Ja.
A są ludzie, którzy potrzebują mnóstwa rzeczy, które podłączają do siebie, do roweru, do jakby wszystkich innych rzeczy.
I żyją. Tak, no, to prawda.
Eee, więc zapytam na początku, jakie jest takie essentials, tak się ładnie mówi, takie rzeczy, które zawsze ze sobą trzeba brać na rower, ale to są zazwyczaj klucze, telefon i pieniądze i dokumenty, ale jakie są twoje takie gadżetowe essentials? Co musi mieć Paweł Bernas poza rowerem i sobą na rowerze?
<laughs> Nie no, no muszę mieć pomiar mocy.
Kaskiem. No, uznajemy pomiar za gadżet, czy za część roweru, która jest?
Yy, tak ogółem.
Ale nie, to jest takie, dokupujesz, no nie ma zazwyczaj...
No to jest, jest gadżet, no tak, tak.
Ale nie, to jest gadżet, no bo zazwyczaj kupujesz rower bez pomiaru. Rzadko, które w ogóle konfiguracje są takie od razu z pomiarem, więc...
Zazwyczaj tak. Więc y, pomiar mocy musi być, y, musi być.
Pomiar tętna? Czy nie?
Yy, wiesz co, teraz już tak. Bardzo długo miałem tak, że nie jeździłem z pomiarem tętna, bo na przykład zepsuł mi się pasek i go nie kupiłem przez pół roku, ale no teraz y, zmieniłem trenera, który wymaga ode mnie, żebym ten pasek miał.
Mhm.
Mało tego, mój poprzedni trener Kuba y, również w pewnym momencie zaczął wymagać ode mnie, żebym ten pasek miał, więc, y, więc tak, y, pomiar tętna i ogółem no powiedziałbym, że komputerek, w sensie licznik, head unit tak zwany, e, łamane na coś, co mi ten trening zapisze, czyli jak czasem...
Head, head unit? To jest, co to jest, tak się mówi na taki...
No tak mi się wydaje, że z angielskiego tak będzie ten to Wahoo, tudzież Garmin tu.
Aha. Okej. A to, ale to jest w ogóle śmieszna do, dosyć sytuacja, bo to jest takie urządzenie, które nie do końca wiadomo jak nazwać. Ludzie mówią, daj mi mojego Garmina.
No nie.
To jest jak z Adidasami, że buty sportowe, wiesz.
Słuchaj, ja jestem jeszcze z, z tych czasów, że jak powiem na to licznik, to widzę, wiesz, Sigma Sport, że tam była B C siedemset i ona miała siedem funkcji i musiałem mieć kabelek i magnesik.
<laughs> Tak, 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 tak. Ale właśnie... Ale właśnie o to chodzi, że zazwyczaj to funkcjonuje trochę jako licznik, no ale to właśnie dokładnie tak jak mówisz, licznik się kojarzy z czymś tam, przyczepiałeś do koła <laughs> jakieś takie kabelki.
Tak. Dokładnie, no więc mi to nie przejdzie przez gardło nazwanie tego licznikiem.
Yy, tak, ale z drugiej strony komputer rowerowy, powiedziałeś kiedyś tak na...
No właśnie, no też nie widzę, żeby to był komputer rowerowy, więc to jest...
Więc zazwyczaj ktoś się posługuje tak naprawdę nazwami marek, które to wyprodukowały.
E, tak, tak.
Czy daj mi mojego Garmina, albo gdzie jest moje Wahoo i to jakby w ten sposób.
Dokładnie. Stąd moja ucieczka w head unit, bo nie jestem w stanie wyprodukować polskiego, wiesz, polskiego słowa na to.
No <laughs> właśnie tak, dlatego cię tu łapię za słowo. No bike computer rzeczywiście po angielsku to jakoś, nie wiem dlaczego, mniej pretensjonalnie chyba brzmi, bo komputer rowerowy brzmi tak, jakbyś jeździł, wiesz.
Rowerowy, tak. Jakby ta maszyna miała nie wiadomo co robić.
<laughs> Tak. No.
Więc na pewno to y, bardzo lubię mieć naładowaną lampkę tylną przynajmniej y, i jej używać.
Mhm. Mhm.
Y, chciałbym pewnie mieć, y, albo nie chciałbym, mógłbym mieć tą lampkę z radarem, aczkolwiek nie ukrywam, że już tyle lat jeżdżę, że ogółem wydaje mi się, że mam, wypracowałem sobie taki jakby szósty zmysł.
Aha. Dobry słuch.
Ogółem wiem, co się dzieje wokół mnie na, na szosie.
No to dobra, to ja od razu, bo to a propos tego. Słuchawki.
Ja bez, ja trenuję bez słuchawek, nie lubię, nie lubię.
Ale masz do tego jakiś emocjonalny stosunek? Taki, że jak ktoś idzie ze słuchawkami, to uważasz, że to jest głupie i niebezpieczne? Bo są takie opinie.
Jeżeli ktoś jedzie, jeżeli ktoś jedzie w grupie ze słuchawkami i ma włączoną muzykę, to jest głupie.
A, no tak, no to, to nie. To nie, to jest zjeb. To przepraszam, musiałem to powiedzieć.
<laughs> Jeżeli ktoś jeździ sam i ma głośno włączoną muzykę, również uważam, że to jest... W sensie, okej, chcesz mieć słuchawki, miej słuchawki, ale musisz wiedzieć, co się dzieje naokoło ciebie, bo właśnie to, co powiedziałem wcześniej o moim szóstym zmyśle, który mi jakby podpowiada, co się dzieje wokół mnie na drodze, to on nie bierze się stąd, że ja po prostu to wyczuwam falami mózgowymi, tylko po prostu słyszę, co się dzieje, skąd nadjeżdżają samochody i tak dalej, więc trzeba po prostu słyszeć, co się dzieje na drodze.
Mhm.
Podając najprostszy przykład, nie wiem, karetka będzie jechała, ktoś na ciebie będzie trąbił, w ostatniej chwili będziesz mógł, nie wiem, uciec do rowu, cokolwiek. No musisz słyszeć, co się dzieje na drodze. Jeżeli jeździsz w słuchawkach i masz to tak ogarnięte, że nie blokuje ci, że tak powiem, świata zewnętrznego, luz. Ja po prostu nie lubię kabli, a słuchawki bezprzewodowe wypadają mi z uszu. Nie chcę mi się tym zajmować. Na rozgrzewki czasem biorę.
Jak jadę i jakby znam trasę, jadę tylko wykonać tam dwadzieścia parę minut przed zazwyczaj wyścigami M T B, to wtedy wezmę sobie rozgrzewki, znaczy słuchawki na rozgrzewkę, żeby się wrzucić w mood startowy. Nie trenuję ze słuchawkami. Super rzecz widziałem dzisiaj w sklepie rano, jak byłem po dętki.
Mhm.
Taki mały był kompresorek do ośmiu barów.
O, zaraz do tego przejdziemy.
I myślę sobie, chcecie mieć.
Zaraz, zaraz, przyjacielu, zaraz, przyjacielu, do tego przejdziemy.
Nie dzisiaj, bo dzisiaj,
Od tego chciałem zacząć, ale okej, jak się to już zabrałeś, to...
dzisiaj miałem taki dzień, że nie byłem mentalnie przygotowany.
Kompresorek. I tu znowu przechodzimy do... Pompka elektroniczna, tak się wysłuchaj nazywa.
Tak. Nie, ale kompresor to jest bardzo polskie. Jak jedziesz do, do gościa, do...
No tak, ale to kompresora używałem tirowcy, więc jakby...
Nie. No, <laughs> no jedziesz właśnie do takiego tirowca, czy do pana na warsztat i pytasz się, ma pan kompresor? A on mówi, mam.
No,
Więc y, to jest malutki kompresorek e, i to jest coś, co...
mam tak.
Bo mam taki, mam taki pistolet jakby, który pompuje, ale no, jego nie wezmę ze sobą na, na trening.
Malutkiego tira taki. Mm.
E, mam ze sobą naboje C O dwa, aczkolwiek im nie ufam i tak wożę zazwyczaj pompkę, bo one, bo one bardzo często i gęsto mm.
Yy, mam dokładnie, ale zaraz, zaraz to wszystko...
lubią po prostu eksplodować i wszędzie <laughs> napompować wszystko, tylko nie, nie koło. E, I z moich essentials lub takich, które bym chciał, może jak ty będziesz mówił, to jeszcze mi coś przyjdzie.
To możesz się zastanowić, a ja przejmę inicjatywę, może ci coś przyjdzie do głowy, bo wracając do naszych tradycji, staram ci się trochę czasem, czasem przerywać jednak, bo zapomniałem już też, że to jest, że to jest podstawa naszej rozmowy.
Dobrze, inaczej ludzie by nie wiedzieli, wiesz, co to jest za projekt.
Otóż u amatorów jednak jest tak, że no u ciebie taki head unit, czy pomiar mocy, no to jest potrzebny do trenowania. To jest jakby wymóg trenera nawet, tak jak powiedziałeś, że jest pomiar tętna.
Tak.
Tymczasem u amatorów już jest tak, że no w zależności oczywiście po co kto jeździ, no to te rzeczy albo są potrzebne, albo nie są potrzebne. Jestem tutaj, jeździłem z takim kolegą, który nie ma nic z tego wszystkiego, o czym sobie rozmawialiśmy. No ma Garmina, czyli ma head unit, tak?
Tak.
Czy tam może, to jest Wahoo zresztą. Nie ma pomiaru mocy, nie ma paska tętna. Oj, wjeżdża wszystkich, na każdym podjeździe jest, jest strasznie mocny, no ale to jest nie tyle kwestia podejścia do gadżetów, co podejścia do jazdy na rowerze. Są kierunki bardziej romantyczne, są kierunki bardziej takie kolarstwo trenujące.
Jasne. A to teraz ja ci wejdę w słowo, bo to jest dobry moment.
No.
Ja sobie powiedziałem, że jak skończę karierę, to nie będę jeździł z pomiarem mocy. Ponieważ mam takie podejście, że już wszystko, co ten pomiar mocy miał mi pokazać, to on mi już pokazał.
Mhm.
To nie jest tak, że ja będę miał yy, trzy lata po karierze poprawiał swoje piki jakieś, nie?
Okej. A nie masz, a nie masz... No dobrze, ale nie masz momentu takiego, że jak przestajesz jeździć z pomiarem, bo albo ci się nie, albo ci nie działa, albo się rozładował. No masz na pewno czasami momenty, że jedziesz bez pomiaru, czy nie, czy ci się nie, no, no właśnie.
Tak. No, rzadko, ale tak.
To nie wiesz, trochę, trochę się gubisz na tym rowerze, bo ja jako z kolei, no jednak amator, ale jeżdżę trzy cztery lata czy pięć już z pomiarem i to jest dla mnie już tak przyzwyczaje, tak duże przyzwyczajenie, że
Mm.
Ja jestem...
Jadę i trochę jestem, nie, nie wiem, czy ja jestem, wiesz, pi-, piki pikami, ale chodzi o to, że czasami
Możemy to kiedyś sprawdzić. Nie, możemy to kiedyś sprawdzić, ale wydaje mi się...
masz, chcesz mieć takie potwierdzenie, czy jedziesz dobrze, czy, czy źle, czy jesteś gorszy, czy słabszy.
To wydaje mi się, że ja bym
Nie? Ty już może to czujesz, ja tego nie czuję.
z dokładnością do tych piętnastu do dwudziestu watów to mogę, jestem w stanie ci określić, ile, ile jadę i co, co robię, co tam się dzieje.
I ja zupełnie nie. Ja, ja po którymś dniu jakiegoś wyjazdu, kiedy jestem zmęczony i mam wrażenie, że jadę czterysta watów, a jadę sto sześćdziesiąt, prawda?
Często sobie robię tak na treningach, że wiem, na jakich watach mam robić dane powtórzenie, strzelam trzysta sześćdziesiąt watów i jak się patrzę na, na cyferki, to mam większe wahania, a jak sobie patrzę się przed siebie i po prostu jakby podświadomie sobie mówię, dobra, jadę te trzysta sześćdziesiąt watów, to jadę trzysta sześćdziesiąt watów.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mam jakby taką...
No to myślę, że jest chyba cecha, to myślę, że to jest chyba cecha zawodowców po prostu jednak. Ta ilość godzin, ilość godzin, minut, godzin spędzonych w tych strefach treningowych jest tak duża, że jesteś w stanie rzeczywiście to lepiej wyczuć ode mnie.
Tak, no nie, no ja... Tak. Ale to jest...
No.
Robiłem takie ćwiczenie w X-Rehabie, gdzie chodzę na różne tam fizjoterapeutyczne rzeczy.
Mhm.
Jest taki steper, który daje ci obciążenie pod nogę i musisz trzymać go w danej skali newtonów.
Aha, okej.
I zawsze Wojtek, mój fizjoterapeuta, zwraca uwagę na to, że no albo tam mam dziewięćdziesiąt dziewięć, albo sto procent. No tam moment taki przejścia jest, że to jest jedyny moment, w którym ja mogę nie trafić jakby dozowaniem oporu i mięśniami mojej, jakby mięśniami nogi, że nie trafię w tą skalę, w którą mam trafić.
Mhm. Aha. Mhm.
To się do, dosłownie taki wyskakuje yy, suwaczek i musisz go zatrzymać w momencie tym, nie?
Aha.
I jakby mam tam albo dziewięćdziesiąt dziewięć, albo sto procent, więc jakby ogółem mięśniowy, czucie mięśniowe u zawodowców musi być yy, no jeżdżę od dwunastu albo trzynastu lat z pomiarem mocy, nie?
Aha. Tak.
Więc to jakby swoje zrobiło.
Tak. E, no dobra, wracając do gadżetów amatora, to pomiar niestety, albo stety, ale u kogoś, kto już zacznie z nim jeździć, mam wrażenie jest taki, że to trochę się przyzwyczajasz i chcesz z tym jeździć. Ja sobie teraz nie wyobrażam jeżdżenia bez pomiaru. Pomiarem tętna też. Trochę to wynika może z mojego charakteru i bycia control freakiem, który wszystko chce kontrolować, wiedzieć, czy ja dzisiaj jestem lepszy, słabszy, <laughs> gorszy i tak dalej. Z tego samego powodu mam kolejny, no to, to już nazwiemy gadżetem rzeczywiście, bo Garmina to oczywiście pomijam.
Tak.
E, Whoop, to nie jest reklama teraz, bo nie jestem niestety taki fajny, żeby oni chcieli mi e, płacić, czyli coś, co monitoruje, no mnie i szczerze mówiąc, jestem po miesiącu użytkowania, a nie wiem, czy to jest coś, co jest mi potrzebne.
Ciebie. Mhm.
Mimo że ja lubię te wszystkie gadżety, bo owszem, no to mierzy stale tętno, więc z tym śpię, więc on mi na podstawie pewnych algorytmów mówi, czy noc była dobrze przespana, czy nie.
Okej.
Ale tak w gruncie rzeczy, czy to coś zmienia u mnie i czy ja... No, no jest jeden taki, jedna cecha, która podobno się w tym sprawdza, to trochę wyprzedza na przykład przeziębienia. W sensie, czy jeżeli jest coś, co ci się za chwilę może zdarzyć, to to H R V bez powodu nagle na przykład spada i to prawdopodobnie powodem jest nie zmęczenie, bo nie jeździłeś na przykład na rowerze, tylko jakiś wirus, coś, co ci tam robi spustoszenie jakieś w organizmie, więc yy, pod tym kątem jest to fajne.
Tak. Mierzy ci H R V, tak, tak, tak.
Mm, ale czy to nie jest zbędny gadżet, to, to tu ciągle się zastanawiam, zwłaszcza że na przykład chyba lepiej mieć to, ktoś mi dość mądrze napisał, że takie same funkcje ma jakiś na przykład podstawowy zegarek Garmina. Wtedy po pierwsze jednak jest to też zegarek, więc ma tam te funkcje takie, którego to nie ma.
Pokazuje godzinę na przykład.
Pokazuje godzinę, najważniejsza funkcja, e, ale można iść pobiegać, nie wiem, albo się przejść i ma G P S-a, jakieś tam pierdoły. A kolejna sprawa jest taka, że jest to w ekosystemie na przykład Garmina, więc ten twój jedna aplikacja, czyli coś, co zbiera dane, też to, co powiedziałeś, wszystko ona ogarnia.
Tylko ci ogarnia, tak.
To jest osobno i, i to jest, wiesz, tu jest świat Whoopa, tu jest świat Garmina i potem ja sam na to patrzę i po cholerę mi to wszystko miesza mi się to tak, mam tu pewne wątpliwości.
Tak. Wydaje mi się, że można, to może być na przykład fajne, poużywać tego i jakby okej, tak się czuję, to z, w sensie wiesz, na przykład ym, są kolarze, którzy często chorują, nie?
No. Mhm.
I są symptomy właśnie takie małe w swoim samopoczuciu, które możesz wyłapać. I jak masz coś takiego, że już dobra, któryś raz czujesz ten symptom, ale się zastanawiasz, a może, a ten, i tutaj Whoop ci da jeszcze potwierdzenie.
Tak. No to ci pomoże. To to jest kolejny mijarodajny syndrom w kolei, taki w jakiejś liczbie, w czymś takim, co...
Tak. Tak. Na pewno nie jest to coś takiego, co zmieni twoje życie.
Tak. Tak, natomiast sam pom, tu, tu nie ma nic skomplikowanego, natomiast to generalnie to nie mierzy jakichś, wiesz, niestworzonych rzeczy, to nie jest siedemdziesiąt czujników w tym, tym, natomiast no, zasadza się to na algorytmach, to znaczy no, siedzą jacyś programiści i oni wymyślają, co można na podstawie tych w sumie nie tak wielu danych, które tutaj się wygrzebać, on się ciebie dość długo uczy.
Tak. Danych, tak, wygrzebać.
Generalnie opinie o tym są niezłe, więc ja jeszcze sobie dam y, czas. E, ale, ale już dużo bardziej, no, zawodowcy też korzystają, natomiast czy to jest bardziej reklama, czy coś, z czego oni realnie korzystają, nie wiem. Natomiast, e, chociaż w świecie marginal gains być może to jest istotne, dużo bardziej wydaje mi się z punktu widzenia zawodowca inny gadżet, trochę chyba też gadżet, y, może od, odgrywać istotną rolę, czyli ten taki, to się chyba nazywa Super Sapiens, tak? Ten pomiar, e, bo jest to zbanowane, nie można w tym startować, to co pomierzy ci glikogen jakby na bieżąco, tak?
Okej, glikogenu. No to zdecydowanie tak.
I to jest coś, co podejrzewam dla zawodowca, no ma bardzo duże znaczenie.
Byłoby super.
A dla amatora już byłby takim naprawdę pewnym...
Tak, znaczy ogółem a propos Whoopa i yy, Dla zawodowców to wydaje mi się, że to jest po prostu kolejna, kolejna jakby rzecz do uzupełnienia bazy danych. Jeżeli naprawdę teraz już wszystko stara, starają się mieć wyliczone co do po prostu wata, co do grama, co do... To jest jakby kolejna rzecz, że okej, potem sobie siądą, tak, po całym sezonie i zobaczą, jak łup korelował z, z formą, faktycznie to, tamto i na przyszły sezon masz już więcej danych, tak, że na przykład faktycznie, okej, w takim stanie obciążenia treningowego i przetrwałeś to, przeżyłeś, więc już masz tą wiedzę na przyszły sezon, a tutaj doszliśmy do ściany i to łup pokazywał coś takiego, nie?
Mhm. I wiesz, czy ci pomogło, czy ci nie pomogło, tak. Mhm.
Tętno pokazywało coś takiego, waty były takie, jakby x danych to potwierdziło, więc jeżeli dojdziemy do takiego momentu w tym sezonie, to wiemy, że trzeba zrobić jakby krok wcześniej, zareagować, nie? I to jest tak, tak, jakby jest to kolejna, jakby kolejna, kolejne, tak, kolejne dane, które wrzucasz sobie do swojej bazy danych, na podstawie której możesz zawiadować swoją y, karierą.
I łup ci da znać, krótko mówiąc. To będzie ta liczba, która ci w tym, ci w tym pomoże. Mhm. I też, i te, i też powiedzmy, oczywiście temat zawodowcy kontra amatorzy to pewnie jest na inne C P K, bo to moglibyśmy trzy godziny o tym rozmawiać, ale nikt też nie broni, jak ktoś jest bardzo zaawansowanym amatorem, z tych samych danych korzystać i też to wszystko brać pod uwagę, bo to też pewnie pomoże. E, Ale jakby to innym razem. Idąc dalej, bo ja cały czas tutaj mam jeszcze... Powiedziałeś o... Jakiego ty słowa użyłeś? Nie tranzystor, tylko <laughs> kompresorek.
Kompresorek.
No więc, a ja użyję bardzo swojskiego słowa cyc. Cyc Plus, czyli Cyc Plus chyba. To jest firma, która właśnie produkuje takie elektroniczne pompki, chyba najbardziej znana, ale jeszcze jest pewnie parę innych.
Okej.
Ja mam, słuchaj, od tego roku, korzystam.
Mm?
Wcześniej jeździłem też z nabojami i bałem się ich używać. To znaczy miałem wrażenie, że jak coś źle pójdzie, no to, to jesteś w dupie, więc potem zacząłem, mimo że miałem, wiesz, kupowałem na jakichś wyjazdach te naboje, to i tak brałem pompkę, bo stwierdziłem, że to jest jednak najbezpieczniej.
Tak, to... Dokładnie.
A teraz mam tego Cyc Plusa i rzeczywiście muszę powiedzieć, że to jest game changer. To znaczy, po pierwsze to jest tak, że w pełni naładowane. Jest to naprawdę małe, to jest, to jest puszka Coca-Coli. Myślę, że ten Cyc Plus jest mniejszy od tego tak naprawdę.
No.
Więc do tylnej kieszonki wchodzi. Jest to oczywiście coś większego niż nabój.
Tak.
Nie wejdzie do takiej małej podsiodłówki z tyłu, jeżeli tam jest też dętka i tak dalej, ale to naprawdę jest coś bardzo kompaktowego.
Mhm. No.
W pełni naładowane starcza na napompowanie dwóch kół tak naprawdę. Do siedmiu podejrzewam barów, sześć i pół, ośmiu może na pewno.
Czyli to już...
Osiem to na pewno jedno.
Ogółem ja polecam taką zasadę, że jeżeli łapiecie dwie gumy na treningu i łapacie, łapiecie trzecią, to po prostu nie walczcie już z tym, tylko dzwońcie, bo to znaczy, że ten dzień on nie idzie i nie ma co z tym walczyć, więc akurat on...
<laughs> Dzwońcie po mamę. Tak. I wtedy rzeczywiście pompka.
Tak.
Trzy, trzy dętki to już, to już pompka. Ale, ale są większe te Cyc Plusy, słuchaj, które na kilka starczają.
Nie, właśnie, właśnie miejcie ze sobą ten na dwa i jak on wam już nie wystarczy, to znaczy, że
To koniec. Tak, to tylko Uber albo mama.
opuszczamy ten trening.
Yy, zgadzam się.
E, natomiast co jest ciekawe z tym Cyc Plusem, słuchaj, on ma takie przejściówki. A, i a propos trochę gadżetów. Ja do jakiegoś czasu jeżdżę, słuchaj, na, nie wiem, czy to jest gadżet, na tych takich jelitkach, czyli bardzo cienkich dętkach, które są lżejsze, a mi szczerze mówiąc jeszcze bardziej niż są lżejsze, to pasuje to, że są bardzo małe.
Okej.
Więc jak się zwinie i to jest ta trzecia zapasowa, to to się mieści wszędzie, jest leciutkie.
To jest wygodne, tak. Tak, to pod tym względem jest super i faktycznie
E, I, I duże zaoszczędzenie wagi, bardzo duże. Trzy dętki, czyli jedna z przodu, druga z tyłu i trzecia jako zapasowa, tak jest tradycyjne, a trzy jelitka to jest, nie wiem, sto pięćdziesiąt gramów, dwieście może nawet oszczędności, dużo.
to prawda, tak. Ale myślę, że pod względem, jak, jeżeli traktujemy to jako gadżet treningowy, to zdecydowanie fakt, że można zabrać dwa, dwie takie dętki w, że tak powiem, rozmiarze jednej normalnej, to jest jakby najważniejszy i podstawowy plus.
E, tak, to jest y, fajne, ale teraz uważaj, bo jak to połączyć z Cyc Plusem? Otóż problem jest taki, że Cyc Plus ma takie specjalne przejściówki, którymi pompujesz e, dętkę. I zwykła dętka, to możesz sobie to zrobić, e, tego Cyc Plusa bez tej przejściówki.
Okej. No.
Natomiast ponieważ te nylonowe dętki mają jakiś taki element plastikowy w sobie, tam to jest pod wentylem takie, to takie, to, to się jakoś tam nazywa.
Mhm. Mhm.
I generalnie Cyc Plus, ponieważ się rozgrzewa bardzo mocno, pompując, czyli to jest w stanie spalić taką dętkę.
Aha, okej.
To znaczy te, ten, ten element plastikowy się rozszerza poprzez ogrzewanie i nie dość, że on się psuje i powietrze ucieka, to najczęściej nie da się jeszcze wyciągnąć tego z koła, bo to roz-, rozszerzyło się do tego stopnia, że ani w przód, ani w tył nie wyjdzie, trzeba to ucinać.
Problemy. No jasne, tak. Mhm.
E, więc może być Cyc Plus dużym problemem, czyli te gadżety czasami trzeba mieć jednak... Ym, to jest dodatkowy jeden taki przejściówkę musisz ze sobą e, wozić.
Mhm. Okej.
Nie zajmuje to dużo miejsca, ale warto pamiętać, że jest to pewien problem.
Zdecydowanie warto.
E, I teraz kolejny gadżet. Mówiliśmy o muzyce. Ja niestety, i tu się muszę przyznać bez bicia od początku, zawsze jeździłem w słuchawkach. Ja po prostu lubię słuchać muzyki, tak działa mój mózg, że wysiłek jednak e, łatwiej mi przychodzi, kiedy słyszę volare, o, cantare i <laughs> tego rodzaju piosenki.
Okej.
I Si, da, bardzo, niedawno, tak, Righeira, kocham zespół.
Vamos a la playa, no?
Eee, I wiem, że to jest głupie i niebezpieczne, już zwłaszcza po mieście. Znaczy jeżdżenie w słuchawkach w mieście, w grupie to absolutnie tak akurat nigdy nie robiłem, że nie jeździłem. Chyba że nawet są podjazdy, jedziecie tam jest piętnaście kilometrów, dziesięć procent, osiem, nie wiem, i, i każdy cierpi, no to wtedy jak nie pogadacie.
No i kolega ma... Tak.
Ale, ale poza tym w grupie to absolutnie nie. Natomiast rozwiązałem ten problem tak, że kiedy tylko mogę i nie potrzebuję dwóch bidonów, to biorę głośnik ze sobą. Wsadzam go tam w miejsce na koszyk i z tym głośnikiem, J B L-em wielkim takim, słychać mnie wszędzie.
Okej. <laughs> Wiem o co. Tak.
Ktoś mi kiedyś napisał, że to jest nieeleganckie i niekulturalne, kiedy powiedziesz, że tylko jest głośną muzyką. Nie obchodzi mnie to. Jak ktoś, e, jakby, jak ktoś nie lubi mojej muzyki, to znaczy jest niefajny, a niefajni ludzie zostają z tyłu, po prostu nie i tak nie jadą obok, albo jadą daleko z przodu. Natomiast no, generalnie rzecz biorąc nie wstydzę się swojej muzyki, więc trudno, jeżdżę z nią i trochę mnie czasami słychać dookoła, ale to jest parę sekund, przejadę i już mnie nie ma. Eee, Więc tak rozwiązałem kwestię bezpieczeństwa i to jest dwojako rozwiązana kwestia bezpieczeństwa. Bo nie dość, że ja słyszę dużo lepiej okolice, to mnie słychać.
Ciebie słychać?
I na przykład w Warszawie mm, bardzo dużo ludzi, osób trenuje na Agrykoli, bo to jest jedyny podjazd, to jest czterysta metrów.
<laughs> Tak.
To jest takie krótkie powtórzenie, jakieś podjazdy minutowe, no to da się tam robić i jeździsz góra-dół, a jest tam mnóstwo ludzi, pieszych po prostu, którzy wchodzą na tą ścieżkę rowerową.
Okej. I głośniczek i...
Jeden głośniczek jak Mojżesz, po prostu morze martwe się rozszerza, a ja środkiem z głośniczkiem. Jeden pan mi kiedyś powiedział, wyłącz to gówno, eee, przeżywałem.
A ty powiedziałeś nie.
Nie, bo tak powiedziałem, tak powiedziałem spadaj czy coś takiego, bo dobra muzyka była, kurde, no jakby poza tym ta chwila tego kontaktu z moją muzyką dla tego pana to były dwie sekundy, ja sobie pojechałem, on gdzieś tam był daleko, więc
Może wiesz, może przy tym kawałku na przykład pierwsza dziewczyna z nim zerwała.
może, to może co innego, mo, mo, może tak być. Eee, chociaż podobno ktoś mi kiedyś powiedział, że dużo bardziej to słychać z zewnątrz niż jak się jedzie, bo szum powoduje, że ty mniej słyszysz ten głos, więc może coś jest na rzeczy, jeżeli tak, to przepraszam, ale generalnie, no a poza tym to daje bardzo dużo uśmiechu dookoła. No jedziesz, ludzie się patrzą, o co to gra, jak jedziesz na przykład Sa Calobrę na, na Majorce i mijam ludzi z tym głośnikiem, no to ten cały czas jakiś stary Niemiec się obraca i pokazuje.
A śwa...
I...
Ale jak już masz tą muzykę, to nie myślałeś o takich diodach na wentyle? Żeby jeszcze trochę disco wprowadzić, wiesz.
<laughs> Tak, ale to wtedy musiałbym sobie kupić plecak Glovo i, i dobrą kurtkę i no wiesz, to...
Dobra, ja mam jeszcze jeden gadżet, którego nie, pożyczy, nie poruszyliśmy, to jest Body iCore, czyli pomiar temperatury yy, temper- tak, głębokiej.
Dawaj, no. Ciała? Ale mam tu w uchu je, a w, w uchu, w uchu, w uchu.
Yy, to jest taka, no, że ona ci mierzy jakby niepowierzchniowo przy napasek.
Głębokiej? Co to jest głębokie? Gdzie się to wsadza? <laughs> Przepraszam. A, okej, okej, no.
I to według... Yy, mój trener trochę się śmiał, że to jest termometr za tysiąc złotych. Pewnie trochę miał racji. Yy, rozważałem zakup tego, aczkolwiek przestałem.
No.
Yy, ale jest coś takiego i jeżeli ktoś ma problem z przegrzewaniem się, to może jest to dla niego ciekawa opcja. Yy, on mierzy jakby temperaturę zewnętrzną i na podstawie algorytmu od, oblicza, jak to się od, ma do temperatury wewnętrznej. I jak się po prostu przegrzewasz, masz to normalnie pole danych na...
Czyli termometr. Bo Whoop ma coś takiego też i to się nazywa skin temperature. Ale czy to ma... I, i ona jest to ciekawe, bo ona nie jest wyrażana w Celsjuszach w takim jakiejś bezwzględnej liczbie jednej, tylko ona jest punktem odniesienia.
Okej, ale...
Czy masz minus zero przecinek osiem stopnia na przykład, czy plus dwa.
No dobra, on cię bada po prostu, w sensie masz swoją temperaturę jakąś i...
I... Tylko nie za bardzo wiem, co to jest, to, dlaczego akurat skóra ma być tym, w sensie...
Ale to jest... Body iCore jesteś w stanie sobie wrzucić na swój komputer rowerowy jako pole danych.
No...
Teraz jest...
Masz kolejny unit w swoim head unit?
E, tak, dokładnie.
Okej, okej.
E, teraz jest ten adaptacja Upa, do upału heat adaptation jest teraz dużą rzeczą w treningu.
Aha.
E, aczkolwiek zasięgnąłem języka i wiem, że nie jest to, termometr nie jest mm, niezbędny do przeprowadzania tych treningów. Można to robić po prostu na utratę wagi w trakcie takiej jednostki treningowej, czyli ile się po prostu wypociło. I to jest wystarczające. Natomiast jest to ciekawy, jest cały o tym Body iCore jest chyba na G C N-ie odcinek i tam wszystko jest wytłumaczone i ten gościu w ogóle jest turbo zajarany tym.
Mhm.
Nie wiem, czy nie dlatego, że pewnie dostał pieniądze za ten odcinek. <laughs> E, więc, ale to jest, to jest odcinek o gadżetach, jest to gadżet, więc podrzucam wam, że taki istnieje.
My nie dostajemy. Tak. To ja, to ja jeszcze jeden gadżet, bo już trochę długo gadamy, musimy powoli kończyć, e, bo się będzie za długo <laughs> wrzucało potem. E, bo ty o tym wspomniałeś, a ja się chciałem odnieść, mianowicie kwestia radaru w lampce. Oczywiście lampki też, natomiast y, radar w lampce, on jest chyba tylko zawsze tylni, nie wiem, czy jest radar przedni w ogóle, czy istnieje.
Mhm. Tak.
Natomiast i, i są w dwóch wersjach, bo jest radar, jest, no mówimy o Varii, tak? Chociaż ona jest w paru, parę innych firm też to zrobiło, czyli Garmin Varia, e, czyli radar z tyłu w lampce.
Jest, tak, tak, tak.
On jest też w wersji z kamerką. E, nasz wspólny kolega Michał Kwiatkowski na przykład z tym jedzie i to jest o tyle fajne, że no masz też kamerkę, bo coś tam nagrywasz, nie?
No tak, tak.
Prawda? Fajnie jest nagrywać z tyłu. O kamerkach byśmy też mogli pewnie długo gadać, ale to już jest taki gadżet, no już niekoniecznie rowerowy.
Nie wiem, to jest rowerowo, lifestyle'owy, social mediowy, to inna kategoria.
Rowerowy, tak, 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 tak. E, jak coś chce, tak, inna kategoria. Natomiast e, ja jeździłem z Varią chyba dwa lata. E, po pierwsze trochę mnie wkurzała czas działania baterii, który jednak z-, był krótszy od normalnej lampki, no ten radar trochę tam zżera.
Mhm.
Natomiast co do samego bezpieczeństwa, to szczerze mówiąc, po jakimś czasie zauważyłem, że ja, jakby, bo to działa tak, że widzisz na swoim head unicie przejeżdżające autka z tyłu.
Tak, tak, że przychodzi taka kropeczka.
Na początku masz wow, ale zajebiście widać, to się sprawdza, ale po jakimś czasie przestajesz na to patrzeć. To znaczy chodzi o to, że jakby no i tak musisz zainteresować się tym, co tam jest. Jak jedzie auto, a ty akurat nie pomyślisz, żeby popatrzeć na licznik, licznik, head unit, to, no to i tak nie zauważysz tego auta. Dopóki coś nie pika, czyli jakby no dźwiękowo ci nie daje tego sygnału, no to jakby ta warstwa wizualna tego head unitu, no nie zawsze na nią patrzysz tak naprawdę.
Tak.
No patrzysz przed siebie z reguły, zerkasz tam na te cyferki, ale akurat możesz nie zerknąć w sytuacji, w której jedzie auto.
No tak, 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 tak.
No i to ci z tego, że tam ci coś miga. Nie zauważysz tego migania, więc ja szczerze mówiąc przestałem z tym jeździć i mam wrażenie, że moje bezpieczeństwo jakoś tak wybitnie na tym nie ucierpiało. Tam oczywiście są opcje takie, które pisz-, piszczą, jak auto z tyłu jedzie.
To...
I ja w ogóle piszczenie...
No ale widzisz, no ale, no ale wyobraź sobie teraz, że jedziesz wzdłuż autostrady i cały czas coś ci piszczy na przykład, prawda?
Nie, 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 jest, ja wszystko, co wydaje dźwięki, to nie ma takie właśnie piski.
Tak. Mm.
Nie, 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 nie. Nope.
Więc, yy, więc ja do tego mam stosunek chyba jednak yy, sceptyczny. Podobało mi się tam to, że mogłem sobie sten, ster, sterować head unitem yy, światłem z tyłu, czyli że on będzie jakieś tam ciągłe, migające i tak dalej, ale to w innych lampkach bez, yy, bez tego, bez, bez radaru też jest, więc yy, radary niekoniecznie. Czy mam jeszcze jakieś gadżety na sam koniec? Bo już długo, długo, długo.
Długo.
Yy, ale dużo z gadżetami,
Nie, myślę, że jest okej. Nowe Wahoo ma ciekawą funkcję pomiaru wiatru. Jak bardzo jedziesz pod wiatrem, z wiatrem.
które miało być na początku w ogóle przedstawione jako, że ono mierzy aerodynamikę, prawda?
Tak.
Chyba tak to przedstawiano marketingowo, a potem, że to jednak...
Możliwe, ale ciekawostka. Szczególnie jak się zaczyna przygodę z rowerem, to na pewno możecie, może wam to pokazać, ile oszczędzacie jadąc na kole, że jak na przykład wam szuszczy, to znaczy, że jedziecie pod wiatr, a jak jest cicho i jesteście podejrzanie mocni, to jedziecie z wiatrem.
Nie, no to powiem ci szczerze, mam wrażenie, że to może być rzecz, która będzie powszechna kiedyś. To znaczy, że to jest coś, co...
Tak.
No bo umówmy się, z takiego praktycznego punktu widzenia, to to jest nawet ważniejsze od watów, no bo schowasz się na kole i te waty są jeszcze... No ważniejsze to się schylić, nie?
No tak, tak.
A nie, a nie tam...
Zdecydowanie. Zdecydowanie, więc yy, ciekawe, ciekawe.
Mm.
I to chyba tyle, no nie ma co tutaj. Jak macie jakieś ciekawe gadżety, o których nie wspomnieliśmy, piszcie, dawajcie.
To piszcie, tak, to ciekawe, bo możemy nie wiedzieć czasami czegoś.
Też nie jest tak, że jesteśmy alfą i omegą tutaj.
Wszystko wiemy, omegą.
Jesteśmy Michałem i Pawłem.
Jesteśmy alfą, ale omegą różnie. Bardzo wam dziękujemy. Cześć, to było C P K.
Elo.